Panie prezesie, jedna z największych gal, jak tutaj podkreślają organizatorzy w Polsce, gala piłkarska. Jak to widać z Warszawy, jak widać Podkarpacie z Warszawy, jeżeli chodzi o piłkę nożną?
No, gala jest imponująca, sama liczba uczestników i cudowne miejsce, w którym się odbywa, no i tradycja. Ja już byłem na kilku galach podkarpackich, ale w tym pięknym obiekcie jestem po raz pierwszy, jestem naprawdę pod wrażeniem. No i skoro jest tylu gości, to znaczy, że piłka podkarpacka jest bardzo silna ilościowo, ponieważ każdy reprezentuje jakiś klub, jakieś środowisko, jakąś akademię, szkołę, więc tego jest bardzo dużo. Z tego co wiem, to jest chyba Podkarpacie drugą, trzecią siłą w kraju, jeśli chodzi o ilość zarejestrowanych piłkarzy. Jeśli chodzi o same wyniki sportowe, no cóż, no, kiedyś były piękne czasy Stali Mielec, czy Stali Rzeszów, czy innych klubów, które grały na szczeblu centralnym. Teraz mamy Mielecką Stal, która jest w Ekstraklasie. Mamy dwie drużyny rzeszowskie w pierwszej lidze. Silna bardzo ekipa w trzeciej lidze. Także myślę, że i dobre, coraz lepsze wyniki młodzieży. Nie tylko chodzi o ilość tych szkółek akademii, ale również przebijają się chłopcy do reprezentacji Polski w różnych kategoriach wiekowych. Futbol kobiecy na Podkarpaciu też podąża za tym trendem, że ta piłka kobieca w Polsce się bardzo rozwija. Także naprawdę to jest silny ośrodek i ta gala, myślę, jest z jednej strony podsumowaniem tego roku poprzedniego, który był dobry dla piłki podkarpackiej, ale też wyznaczeniem kierunków no, na ten i na następny rok, ponieważ jest dobrze, ale chciałoby się, <laughs> żeby było bardzo dobrze.
Jeżeli patrzy pan na zarządzanie tym związkiem podkarpackim, on wypada w górnej granicy, jeżeli chodzi o związki w Polsce?
No, na pewno organizacyjnie to jest ścisła czołówka, ponieważ prezes Mieczysław Golba stworzył dobrze, dobrze funkcjonujący mechanizm, który jest dobrym połączeniem tego jednak organizacji społecznej, organizacji sportowej, jednak z dobrze funkcjonującą spółką, przedsiębiorstwem. To jest związek, który na siebie zarabia, który nie potrzebuje jakichś wielkich dotacji. Oczywiście otrzymuje je od władz wojewódzkich, od władz samorządowych, od PZPN-u, ale radzi sobie świetnie sam. Byłem niedawno w siedzibie Podkarpackiego Związku, jestem pod wrażeniem. Własna siedziba, to nie jest takie częste dziś w Polsce, w województwach. No i masa, ogromna liczba młodych ludzi, którzy działają. Tu widać, że ta zmiana pokoleniowa jest bardzo widoczna nie tylko na boisku, ale także i w gabinetach, tak w cudzysłowie, działaczy.
Dziękujemy serdecznie, miłego wieczoru.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.